Taka technika i szybkość to jest godna pozazdroszczenia. Jeden niebezpieczny moment, strzał na bramkę, nawiązują lepsze zagrania techniczne, są szybsi i doskonale mają start do piłki.
Cesarstwo Niemieckie, 1886 rok. W Brunszwiku nie ma jeszcze w planach zakładania piłkarskiego Eintrachtu. Formalnie powstanie on za niespełna dekadę, ale już wtedy na tych terenach gra się w futbol. Obserwuje to Henryk Jordan, polski lekarz, który później dał się poznać jako pionier polskiego wychowania fizycznego. Pochodził z zubożałej szlacheckiej rodziny. W pewnym momencie swojego życia wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie pierwszy raz zetknął się z gimnastyką, która szybko stała się jego pasją. Na polskie ziemię wrócił w 1870 roku. W Krakowie szybko dał się poznać jako zaangażowany społecznik, odpowiedzialny m.in. za zakładanie kół sokolich w Małopolsce.
Towarzystwo Gimnastyczne Sokół to była organizacja propolska, zrzeszała Polaków na początku we Lwowie, później już praktycznie w większości większych miast, które wcześniej przed zaborami znajdowały się na ziemiach polskich.
Opowieść o futbolu nieśli ludzie, którzy byli nauczycielami gimnastyki. Ludzie, którzy uważali, że dla rozwoju zdrowej, polskiej, patriotycznej także młodzieży dobre będzie to, że będzie również uprawiała jakiś sport.
Członkowie Sokoła spotykali się ze sobą na wspólnych treningach, na wspólnych dyskusjach o sporcie, ale nie tylko, bo Sokoły tak naprawdę miały też drugie, można powiedzieć, drugie dno, drugą taką wartość i cel. Było to zwiększanie świadomości narodowej Polaków, krzewienie postaw patriotycznych. Można zadać pytanie, dlaczego? Po upadku powstania styczniowego, największego zrywu niepodległościowego w trakcie zaborów, ludzie związani z polityką, ludzie związani z wojskiem stwierdzili, że to powstanie upaść musiało, bo Polacy nie byli dobrze przygotowani. Poprzez działalność Sokoła próbowano tych ludzi, którzy byli najniższą warstwą społeczną, czy też tą średnią warstwą społeczną, uczyć polskości, uczyć kultury, historii polskiej. Poprzez sport wychowywano ich, kształtowano postawy takie, które w razie jakiejkolwiek kolejnej szansy mogą pomóc w odzyskaniu niepodległości albo w jakimś skutecznym działaniu, które pomogłoby ewentualnie tę niezależność od zaborców odzyskać.
Jedną z najważniejszych inicjatyw wracającego do Polski Jordana był skopiowany z Ameryki pomysł założenia na krakowskich Błoniach pierwszego w Europie publicznego ogrodu do zabaw i gier ruchowych dla młodzieży.
Park Miejski imienia Henryka Jordana był imponujący. Można było znaleźć tutaj basen i 12 boisk, miejsce do ćwiczeń lekkoatletycznych i gimnastycznych.
Park Jordana to wspaniałe miejsce gromadzące rzeczywiście setki, a czasem tysiące młodych ludzi, dzieciaków. To było miejsce otwarte dla wszystkich, niezależnie od klasy i stanu. I tę piłkę nożną, jakby tak poskrobać, to od samego początku, od tych pierwszych meczów jeszcze niesformalizowanych, nie opowiadanych przez rywalizację klubów piłkarskich, a tej młodzieży parkowej właśnie, to były spotkania wszystkich klas i stanów.
O tym miejscu pisała prasa z całej Europy: galicyjska, austriacka, niemiecka, szwajcarska czy francuska. Chociaż to Lwów można uznać za kolebkę polskiego piłkarstwa, wszak to stąd wywodzi się najstarszy działający na polskich ziemiach klub piłkarski, nieistniejąca już dzisiaj, lecz założona w 1903 roku Lechia Lwów. To również w Krakowie, w Parku Jordana, można szukać fundamentów polskiego piłkarstwa.
Rozwój futbolu w tej części Europy to jest oczywiście trochę inna opowieść.
Na początku wieku XX piłka nożna stała się bardzo popularnym sportem.
W tej postaci mniej więcej, w jakiej ją znamy, skodyfikowana z przepisami, regułami gry i tak dalej, powstawała w Wielkiej Brytanii, a właściwie w Anglii w połowie XIX wieku mniej więcej. Nauczyciele szkół publicznych, brytyjskich i prywatnych spotykali się ze sobą, no żeby spisać przepisy sportu, który różnił się od uprawianych już wówczas i znanych sportów w szkołach angielskich.
Pierwsi założyciele klubów piłkarskich, tych pierwszych polskich klubów piłkarskich, większość z nich miała styczność z ruchem Sokolim.
Założenie, dla których ci nauczyciele spisywali te przepisy, czy jakby nakłaniali swoją młodzież do uprawiania sportu, były, powiedziałbym, zbożne, czy można powiedzieć nawet jakoś zabawne. Znaczy oni byli przerażeni taką ogarnięci antymasturbacyjną obsesją, że ich uczniowie będą robić rzeczy, których nie powinni i zagrozi to ich wiecznemu zbawieniu.
Dzięki przywiezionej z Rzeszy piłce na jordanowskich boiskach młodzież zapoznaje się z nowym dla siebie sportem. To chaotyczna rywalizacja pozbawiona zasad, bowiem nikt nie miał prawa jeszcze słyszeć o wytycznych spisanych przez Football Association regulujących przepisy gry w piłkę nożną w jej kolebce, Wielkiej Brytanii.
Początkowo piłka nożna była sportem uprawianym przez elity, przez ludzi chodzących do dobrych szkół, spotykających się później w lokalach raczej lepszych niż gorszych. Takie były korzenie futbolu.
Całej Europy Środkowej, w Pradze, Wiedniu, w Budapeszcie. Piłkarze i trenerzy pochodzili ze środowiska inteligentnego. Oni studiowali w uniwersytecie.
Na początku piłka nożna w Polsce była jednak kojarzona jako sport elitarny. I nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie Wschodniej. Ludzie, którzy przywozili ją tutaj na te tereny, no to jednak byli często ludzie wykształceni, zamożni, którzy mieli możliwość wyjazdów zagranicznych i kopiowania tych rozwiązań zachodnich.
Piłka nożna i w Europie, i w Ameryce Łacińskiej, właściwie wszędzie na całym świecie rozwijała się tam, gdzie była jakaś angielska społeczność. Anglicy jechali do Argentyny i pracowali tam przy jakichś kolejach albo byli nauczycielami i tak dalej. Organizowali swoją własną społeczność, grali w piłkę. Są relacje o tym, że lwowscy pierwsi futboliści opierali się na relacjach inżyniera nazwiskiem Niedzielski, który będąc w Odessie gdzieś podglądał grających tam w piłkę Anglików. Niestety na ziemiach polskich, poza może Łodzią, gdzie do tamtejszych fabryk przyjeżdżali eksperci z Anglii czy z Wielkiej Brytanii, tego typu doświadczeń nie mieliśmy. Stąd też pewnego rodzaju opóźnienie związane z przyjściem, z pojawieniem się futbolu na ziemiach polskich.
Piłka nożna generalnie wśród działaczy tych takich ważniejszych w Sokole była traktowana po macoszemu może nie, ale jako sport dla ludzi niższej klasy.
Z czasem mijała dekada, dwie, sportem uprawianym przez te elity zaczynali się interesować także robotnicy. Coś, co bardzo prosto jest, umówmy się, uprawiać i bardzo prosto temu kibicować, zaczęło się niezwykle intensywnie rozprzestrzeniać i w Wielkiej Brytanii, i potem z czasem w Europie, a także w Ameryce Łacińskiej. Sytuacja ekonomiczna poprawiła się mniej więcej w ostatnim ćwierćwieczu XIX wieku na tyle, żeby znaleźli trochę wolnego czasu na odpoczynek. Ostatnie ćwierćwiecze XIX wieku to jest czas, kiedy płace realne dla robotników pracujących w brytyjskich fabrykach rosną mniej więcej o 30%. Soboty po południu można spędzić już nie tylko na po prostu odsypianiu czy odreagowywaniu zmęczenia, ale także na jakichś innych rozrywkach.
Wracając jednak do Jordanowskiego Parku, na niewymiarowym boisku o owalnym kształcie, z murawą przypominającą klepisko, a nie zadbany trawnik, rywalizacja odbywała się bez konkretnych wytycznych, a najważniejsze było tak zwane wózkowanie, czyli mijanie przeciwników zamiast strzelania bramek.
Ta charakterystyczna cecha dla krakowskiej piłki była widoczna również wiele lat później, o czym wspominał Stanisław Mielech, opisujący futbol tamtych czasów.
Kiwało się przeciwnika dla samej sztuki wózkowania, którą uważaliśmy za najważniejszą z umiejętności piłkarskich. Zdobycie bramki, jeżeli przy tym nie przewózkowało się bramkarza, nie było cenione.
Nieco ponad 300 kilometrów dalej, na wschód, we Lwowie, pierwsza piłka pojawia się zaledwie kilka lat później. W okresie zaborów był to jeden z najważniejszych ośrodków nauki, oświaty i kultury polskiej oraz centrum polityczne i stolica Galicji.
Musimy pamiętać, że w tym czasie, czyli w końcówce XIX wieku, Polski nie było fizycznie na mapy Europy. Znajdowaliśmy się od ponad 100 lat już pod zaborami.
Według austriackiego spisu powszechnego z przełomu XIX i XX wieku, co drugi mieszkaniec miasta jest Polakiem. W przyszłości, po rozpadzie Austro-Węgier, Lwów był miastem w granicach II Rzeczypospolitej, a jego przedwojenny sznyt dawał mu miano jednego z najpiękniejszych miast w Polsce. Wracając jednak do końcówki XIX wieku, profesor Edmund Cenar, redagujący w tamtym czasie przewodnik gimnastyczny, jest dla Lwowa tym, kim dla Krakowa był Henryk Jordan. Sprowadza do miasta piłkę i publikuje w swojej książce przetłumaczone zasady gry w piłkę nożną. Od tego czasu miejscowi sokolnicy zapoznawali się z futbolem. Cenar, podobnie jak Henryk Jordan, z piłką nożną pierwszy raz spotkał się za granicą, w jego przypadku w Anglii. W 1889 roku, czytając gazetę, trafił na relację meczową opisującą efektowną i dynamiczną dyscyplinę sportową zwaną futbolem. Ta zaciekawiła go na tyle, że po przybyciu do Liverpoolu postanowił wybrać się, by obejrzeć taki mecz na żywo. Od tego czasu całe jego życie będzie już nierozerwalnie połączone z piłką nożną, na czym skorzysta jego rodzinne miasto.
Dr Henryk Jordan ze swoją ideą założenia parku, wprowadzenia do tego parku gier zespołowych i we Lwowie nauczyciele tacy jak Eugeniusz Piasecki czy Edmund Cenar, to nie byli ludzie, dla których futbol jako taki był, porywał ich po prostu. To była jedna z dyscyplin sportowych, którą oglądali gdzieś podczas swoich podróży zagranicznych. Nie uprawiali jej osobiście. Historia polskiego futbolu, tak jak znowuż w bardzo wielu przypadkach na świecie, to nie jest tylko historia, którą na początku uprawiali przedstawiciele elit, inteligencji, a potem to się stał sport robotniczy czy ludowy. Owszem, jest tak, że opowieści o pierwszych latach polskiej piłki to są opowieści zostawiane przez inteligentów, przez ludzi z tytułami naukowymi, profesorów, Takich ludzi, którzy no, elitą byli, natomiast oni sami także bardzo uczciwie opowiadają, że kiedy spotykali się na graniu w piłkę w Parku Jordana jeszcze pod koniec wieku XIX, no to grali z młodzieżą Krakowa nie tylko ze szkół elitarnych, ale także z młodzieżą rzemieślniczą. Pierwsi nauczyciele futbolu na polskich ziemiach, ci wszyscy uczniowie profesora Jordana, Cenara czy Piaseckiego, czy oni sami nie zajmowali się kopaniem futbolu osobiście, raczej byli przekonani, że uczenie polskiej młodzieży uprawiania sportu, gimnastyki, między innymi piłki nożnej, może być z korzyścią dla ich rozwoju w ogóle, takiego rozwoju, który przysłuży się także patriotycznej edukacji. Mieli poczucie, że gra w piłkę, tak jak w inne dyscypliny podkreślam, będzie dla polskiej młodzieży dobra.
Pod koniec XIX wieku Galicja i Lwów podjęły się organizacji wielkiej wystawy cywilizacyjnej, o której mówiło się nie tylko na ziemiach polskich wszystkich trzech zaborów, ale na całym świecie. 5 czerwca 1894 roku otwarto powszechną wystawę krajową, będącą prezentacją osiągnięć gospodarczych i kulturalnych oraz ponadzaborowym przedstawieniem dzieł sztuki i kultury Królestwa Galicji i Lodomerii. Wystawa zorganizowana w 100. rocznicę insurekcji kościuszkowskiej była imponująca.
Bardzo ważne wydarzenie. Nawet tramwaj został przeprowadzony tutaj do wystawy krajowej. Było dużo pawilionów i każda z faktycznie firm galicyjskich została tam reprezentowana.
Przygotowywano ją 2 lata. Na 46 hektarach zbudowano wiele potrzebnych dla tego wydarzenia budowli. Jednym z elementów powstałej do tego celu infrastruktury było boisko sportowe o wymiarach 100 na 120 metrów. Okalała je trybuna zdolna pomieścić, zależnie od źródeł, od 7 do 10 tysięcy obserwatorów. W sobotę, 14 lipca, wejście na trybuny odbywało się po wcześniejszym zakupie biletów. Sportowe święto drugiego zlotu Sokoła z liczną reprezentacją ważnych osobistości na trybunach rozpoczęło się tego dnia około godziny 17.
Po pierwszych pokazach gimnastycznych zgromadzona widownia przyglądała się z zaciekawieniem nietypowym ruchom na murawie. Kilka osób instalowało długie tyczki w ziemi na przeciwległych końcach boiska. Na wysokości 3 metrów pomiędzy tyczkami naciągnięto mocny sznur. Na czterech rogach boiska umieszczono proporce. Pomiędzy nimi na ziemi rozpięto kolejne fragmenty materiału. Wyznaczał on granice pola nieznanej jeszcze szerszej publiczności gry. Po tych przygotowaniach na środek wyszły dwie grupy chłopców, a z nimi jeden starszy pan z piłką. Na jego wyraźny znak rozpoczęto grę.
Mecz, który się odbył jako pokazowy, to też zasługa Cenara, bo faktycznie on wyprowadzał tę drużynę.
Naprzeciw siebie według wielu źródeł stanęli wówczas członkowie krakowskiego i lwowskiego Sokoła. Jednak, jak się okazuje, to nie do końca prawda.
Z najnowszych informacji nie była to całkiem drużyna Sokoła, jak wcześniej uważano. Lwów reprezentowali zawodnicy Towarzystwa Gimnastyczno-Śpiewackiego, nauczycieli szkół ludowych miasta Lwowa.
Obie drużyny wystąpiły w białych strojach gimnastycznych różniących się tylko kolorem spodenek. Młodzież krakowska zaprezentowała się w granatowych, lwowska w popielatych. Z perspektywy czasu nie sposób ustalić wszystkich zawodników, którzy pojawili się tego dnia na murawie, jednak dokumentaliści polskiego futbolu podejmowali takie próby. Mecz trwał 6 lub 7 minut. Wiązało się to z napiętym terminarzem Sokolego zjazdu, więc zdobycie bramki było doskonałą okazją, by ów pokaz piłkarski zakończyć mocnym akcentem. Jednak zdobycie gola w tym spotkaniu, czy jego okoliczności były wielokrotnie poddawane w wątpliwość. Tak o tym spotkaniu pisano w przewodniku gimnastycznym.
Rozpoczęła się gonitwa po ogromnym boisku, świadcząca o tem, że jedni i drudzy pałali żądzą zwycięstwa. Walka pozostała nierozstrzygniętą, a dumne z tego wyniku obie strony ustąpiły z boiska godnie i zgodnie.
Fakt zdobycia bramki odnotowano zaś w przeglądzie.
Bardzo interesującą była gra w futbol, to jest wielką piłkę skórzaną, którą się podbija nogami. Lwowianie wygrali. Druga partia pozostała nierozegraną.
Polemikę powinien rozwiać Włodzimierz Chomicki, który miał trafić między słupki krakowskiego bramkarza, o czym wspominał kilkadziesiąt lat później.
Stałem po lewej stronie przed bramką krakowską, przed którą kotłował się tłum graczy.
Z tłumu tego wyleciała nagle piłka i padła przed mymi nogami. Nie namyślając się ani chwili, zawinąłem od razu silnie prawą nogą w stronę bramki i piłka doskonale uderzona przeleciała niespodzianie nad głową krakowskiego bramkarza, który wprawdzie podniósł ręce, niestety za późno. W tej samej chwili usłyszałem z ust sędziego głośne zaklęcie, a w tłumie graczy krzyk, u jednych okrzyk triumfu, u drugich niezadowolenia. Stało się to w 6. minucie po rozpoczęciu gry, którą już dalej nie prowadzono z powodu zbyt obfitego programu zlotu. Na darmo protestował sam sędzia i żądał natychmiastowego rewanżu. Drużyny musiały boisko opuścić, bo na nie weszły kolumny ćwiczących. Tak się skończyła pierwsza gra publiczna w piłkę nożną.
Mecz z 1894 roku traktowany jest jako pierwszy udokumentowany mecz piłkarski na ziemiach polskich. Ale to spotkanie wykorzystywane jest nie tylko w kontekście naszej historii.
Gra z miejsca nabiera szybkości, staje się lepsza, podchodzi do piłki. Buch, lekki, lekki strzał, piękny, techniczny, zupełnie
Jeden niebezpieczny moment, strzał na bramkę.
Zupełnie zmylił bramkarza.
Był maj 1999 roku. W Kijowie doszło do narady tamtejszych piłkarskich dokumentalistów futbolu oraz władz Ukraińskiej Federacji Piłkarskiej, której efektem było oficjalne zatwierdzenie daty 14 lipca 1894 roku jako narodzin ukraińskiej piłki. Według zgromadzonych tamten mecz odbył się na ziemiach etnicznie ukraińskich pomiędzy dwiema drużynami Sokoła, do którego miało należeć ponad 3000 Ukraińców.
Te tereny, na których odbywał się ten mecz, należały formalnie do Austrii. Była to prowincja Galicja. We Lwowie miała miejsce była siedziba namiestnictwa, czyli stolica tejże Galicji, tej prowincji, do której należał również Kraków, czyli cała Małopolska i Małopolska Wschodnia stanowiły ten obszar należący do Austrii. To był obszar głównie zamieszkały przez Polaków etnicznie, ale oczywiście mieszkały tam inne narodowości. To był taki tygiel narodowościowy austriacki. Nie była to administracyjnie Polska, jednak narodowościowo był to jak najbardziej polski teren.
Ukraińcy we Lwowie mieli Towarzystwo Sokole, nazywało się Sokil Baćko, czyli Sokil Ojciec, natomiast Polacy mieli Sokół Macierz.
W drugiej połowie roku 1866, wzorując się na powstałej wcześniej czeskiej organizacji gimnastycznej, utworzone zostało we Lwowie Polskie Towarzystwo Gimnastyczne Sokół.
Statut towarzystwa, zwanego później Sokołem Macierzą, zatwierdzony został w 1867 roku.
To była bardzo propolska organizacja. W trakcie I wojny światowej część Sokolaków była wcielana chociażby do austriackiej armii i mieli złożyć przysięgę na wierność władzom austriackim. Z racji tego, że byli wychowani przez organizację Sokół w takim duchu patriotycznym, oni odmówili. Powiedzieli, że jedynie za kogo mogą przelewać krew, to za Polskę. Ciężko mi stwierdzić jednoznacznie i w 100%, że do Sokoła należeli tylko i wyłącznie Polacy.
Odpowiedź na to pytanie przynosi wspomniany statut, który w sekcji drugiej, członkowie towarzystwa, ich obowiązki i prawa, stawia sprawę jasno. Członkiem towarzystwa może być każdy Polak lub Polka o nieposzlakowanej czci. W tych analizach należy pamiętać o jednym. Towarzystwo Gimnastyczne Sokół było organizacją typowo polską, a ukraińska organizacja sportowa, analogiczna do polskiego Sokoła, została założona w Galicji, właśnie we Lwowie, ledwie kilka miesięcy przed omawianym meczem. Dzisiaj wiemy z kolei, że te dywagacje i tak nie mają sensu. Prawdopodobnie nie lwowski Sokół, jak dotąd uważano, lecz zespół złożony z lokalnego koła nauczycielskiego stanął naprzeciw drużyny z Krakowa. Poszukajmy pozostałych luk w tej narracji. Gdyby zastosować podobną logikę dla poszukiwania pierwszych zawodów piłkarskich na obecnych ziemiach polskich, powinniśmy cofnąć się o 2 lata, do roku 1892. Wówczas, dokładnie 6 września, we wrocławskiej dzielnicy Scheiting, czyli obecnych Szczytnikach, odbyła się wewnętrzna gra piłkarska klubu Alte Turnverein Breslau. Gimnastyków sztuki nowego sportu uczył Anglik Tom Dutton, ten sam, który kilka lat wcześniej wprowadzał futbol w Berlinie. Kluby gimnastyczne, a będąc bardziej precyzyjnym, turnerskie, charakteryzowały się dość ostentacyjnym nacjonalizmem. Pod tym względem były więc niemieckim odpowiednikiem towarzystw sokolich, które skupiały polskich patriotów.
Polski Sokół był organizacją typowo patriotyczną, co zresztą miało odzwierciedlenie w jego statucie.
Ruch turnerski, który miał za zadanie krzewić kulturę fizyczną zgodnie z naukami Friedricha Ludwika Jahna, stawiał sobie równolegle drugi cel: kształtowanie postaw patriotycznych, nacjonalistycznych i wręcz szowinistycznych. Był w awangardzie, jeżeli chodzi o podejmowanie wszelkiego rodzaju inicjatyw o charakterze narodowościowym. O charakterze klubów turnerskich świadczą postawy klubowych władz. Turnverein ze Świętochłowic postanowił usunąć z szeregów swoich jednego z członków, który równolegle był członkiem Polskiego Sokoła. Manner Turnverein z Królewskiej Huty, czyli dzisiejszego Chorzowa, postanowił zbojkotować jeden z górnośląskich klubów piłkarskich tylko dlatego, że ten rozegrał i sromotnie przegrał Mecz piłkarski z klubem polskim. Gdyby trop topograficzny miał być decydujący przy ustalaniu narodowego wkładu w rozwój dyscypliny, jaką jest piłka nożna, patrząc na dzisiejszą mapę, ulegalibyśmy pokusom poprawiania przeszłości. Po fuzji z Bismarck-Hütter Ballspiel Club Ruch Chorzów mógłby próbować wydłużyć swoją historię o 10 lat, czyli do momentu powstania klubu BBC. Pokracznie brzmiałaby teza, że jednym z najstarszych polskich klubów był Fußballclub Ratibor 03. Jak sama nazwa wskazuje, powstał w 1903 roku w niemieckim wówczas Raciborzu. Takich tez nikt nie stawia i słusznie, bo są one dosyć absurdalne. Tak samo jak nikt za naszą południową granicą nie próbuje przekonywać, że Deutscher Fußballclub Prag, wicemistrz Niemiec w pierwszych piłkarskich rozgrywkach tam zorganizowanych, jest klubem czeskim. Tak stawiane tezy są całkowicie pozbawione aparatu historycznego.
Wracając jednak do lwowskiego meczu, domknięcie tej narracji nastąpiło w roku 2004, gdy w ramach rzekomych obchodów 110 lat piłkarstwa ukraińskiego towarzyskie mecze na Ukrainie rozegrały młodzieżowa reprezentacja Polski i Polonia Warszawa. Nasza federacja piłkarska nie tylko nie zorganizowała wówczas własnych obchodów tego wydarzenia, co przyklasnęła ukraińskiemu postrzeganiu tamtego spotkania, wysyłając do Lwowa właśnie naszą młodzieżówkę.
Sami Ukraińcy przypisują datę 14 lipca 1894 roku jako datę pierwszego dnia piłkarstwa ukraińskiego.
Sytuację wykorzystał ukraiński prezydent Leonid Krawczuk.
Nasz futbol jest starszy niż rosyjski, jest także prawie rówieśnikiem brazylijskiego czy włoskiego. Trzeba o tym wszędzie głośno mówić. Niech wszyscy wiedzą, że Ukraina ma wielkie tradycje sportowe i piłkarskie. Przeszło 100 lat naszego piłkarstwa świadczy o tym.
Mamy już tutaj konflikt interesów, konflikt historyczny.
Całe wydarzenie i narracja o ukraińskim charakterze tamtego meczu zwieńczone zostały postawieniem pomnika w lwowskim Parku Stryjskim.
Zgadza się to, że data pierwszego meczu była 14 lipca 1894 roku. Zgadza się, że było to właśnie drugi zlot Towarzystw Sokolich we Lwowie. Nie zgadza się jednak to, że była to drużyna ukraińska. Jest rozbieżność i my jako strona polska nie zgadzamy się, że w tym meczu reprezentowali Lwów Ukraińcy. Z tego co wiemy z metryk, byli to Polacy, częściowo też z korzeniami austriackimi. Nie zgadza się też lokalizacja tego miejsca, tak, bo odbywał się ten mecz 600 metrów dalej. Podobna sytuacja jest też z miejscem, gdzie stoi pomnik właśnie Towarzystwa Sokoła Ukraińskiego. Decyzja powstania tego pomnika, wracam do właśnie pomnika z pierwszego meczu, Władz ukraińskich bardzo szybka decyzja polityczna, żeby pokazać, że sport ukraiński, piłka nożna ukraińska jest wcześniejsza niż rosyjska. I właśnie dlatego na szybko był postawiony ten pomnik. Ten tekst akurat nie był uzgodniony z historykami lwowskimi i też nawet jest to oburzenie.
Mówiąc o pierwszym udokumentowanym meczu na ziemiach polskich, musimy przede wszystkim ustalić, co rozumiemy pod pojęciem samego meczu. Musimy pamiętać, że spotkanie 14 lipca 1894 roku nie było pierwszym kontaktem z piłką tych 22 osób, które wyszły na boisko. Tylko te osoby wcześniej musiały się do tego meczu przygotować, zapoznać z zasadami gry. Zatem mecz, który odbył się 14 lipca, nie był początkiem piłkarstwa polskiego jako takiego w ogóle, był tylko pierwszym wydarzeniem, które według dzisiejszych szablonów możemy nazwać meczem piłkarskim.
My hucznego świętowania tej swego rodzaju inauguracji polskiego piłkarstwa nie doczekaliśmy się do dzisiaj.